No Alison, najeżdżaj, najeżdżaj.
Okej, to co, jechać czy...
Co wolisz? Możesz nawet stać.
Łe. Ty, a ty, ty oszukujesz.
Nie oszukuję.
No właśnie.
Jak się... Popisuj się, ile wlezie.
No właśnie, ja tutaj ja powiem, ja tutaj
No, rączki ładnie, bardzo. I, i tu na ja... Uwaga na przeręble.
Chociaż też powiedz, że to o to chodzi, tak?
No pewnie, że o to chodzi, no. Krawężykiem, czy tam jakiś inny aksel.
I na koniec to, co lubię najbardziej.
I uśmiech.